Dwudziesty czwarty rok zaczyna się nieco wolniej niż zeszły rok, ale też pierwszy kwartał jest zwykle takim kwartałem wolniejszym. To jest dwadzieścia parę procent niższa sprzedaż, ale jest ona związana nie tyle z samym brakiem fundamentalnego popytu na mieszkania, bo luka mieszkaniowa to dalej prawie półtora miliona mieszkań czy jednostek mieszkaniowych, a raczej oczekiwaniem na kolejne wsparcie dla kupujących oraz pewnym zawahaniem tych, którzy inwestują w mieszkania na wynajem indywidualnie, zastanawiają się, co, co może się wydarzyć z cenami tych mieszkań i cenami najmu. Jednocześnie jak spojrzymy na rynek P R S, czyli ten rynek mieszkań na wynajem komercyjny, on się rozwija, on trochę przysiadł ze względu na koszty finansowania tych projektów, natomiast w tej chwili mamy około czternastu tysięcy mieszkań w Polsce, które już działają, pięć tysięcy weszło w zeszłym roku. Inwestorzy działają na tym rynku. Luka jest gigantyczna, potencjał bardzo duży, bardzo szybko się te projekty komercjalizują i czujemy i widzimy coraz większe zainteresowanie Polską jako tym miejscem, w którym te projekty będą się wydarzały. Na pewno cały czas widzimy dużą aktywność na tym rynku i kupujących jest bardzo, bardzo wielu. Wyzwaniem tego rynku jest podaż, to znaczy po, po tym kowidzie, po wzroście inflacji tak naprawdę to deweloperzy przyhamowali swoją produkcję, nie będąc pewnymi, co może się wydarzyć, a wszelkie działania regulacyjne zawsze wspierały popyt, a nie podaż i to wpływa na ceny. Natomiast my widzimy i czujemy, że jednak nadal ten popyt będzie, będzie bardzo dobry.